Piątego listopada w osiemdziesiątą piątą rocznicę pierwszych wysiedleń odsłonięto pomnik wypędzonych Wielkopolan. Ich celem była germanizacja całego regionu, a łącznie przesiedlono siłą kilkaset tysięcy Polaków.
Wysiedlenie jest bardzo okrutną formą nękania społeczeństwa, nękania mieszkańców. To jest pozbawianie przeszłości, to jest również pozbawianie przyszłości, to jest odcinanie pewnych korzeni tych miejsc, z którymi te rodziny były związane.
Prezydent Jaśkowiak przeprosił, przyznając, że pomnik powinien powstać już znacznie wcześniej. Monument przedstawia wypędzonych w różnym wieku. Jego autorem jest profesor Karol Badyna.
Pomnik wypędzonych Polaków przez Niemców jest symbolem, który ma przypominać cierpienia i straszne przeżycia Wielkopolan. Ten pomnik przestrzega przed nienawiścią, a my mamy prawo domagać się prawdy.
W uroczystości wzięli udział między innymi członkowie rodzin wypędzonych, a kwiaty pod pomnikiem złożyli też poznańscy parlamentarzyści, wojewoda wielkopolski czy polscy kombatanci. Kamil Kwiatkowski, Puls Dnia.